Dzień dobry. Chciałem dzisiaj Państwu zaprezentować nowe narzędzie, kalkulator opłacalności w instalację fotowoltaiczną. Kalkulator będzie dostępny dla Państwa za darmo. To narzędzie składa się z trzech prostych kroków. Z określenia profilu energetycznego, z określenia parametrów instalacji oraz wygenerowanego raportu. W pierwszym kroku wybieramy, czy jesteśmy instalatorem i tworzymy ofertę dla swojego klienta, czy jesteśmy klientem indywidualnym, ciekawym opłacalności z instalacji fotowoltaicznej. Wybieramy operatora energii elektrycznej, który wystawia nam rachunek za energię. Określamy profil konsumpcji energii, który jest najbardziej zbliżony do naszego stylu życia. Po prawej stronie generuje nam się podsumowanie opisujące wybrany profil. Profil, który wybrałem, to całodniowe zużycie energii równomierne. Profil ten jest dedykowany rodzinom z niemowlętami i dziećmi w wieku przedszkolnym. W kolejnym kroku musimy określić sposób zużycia energii elektrycznej. Czy będziemy wpisywać roczne zużycie energii elektrycznej w kilowatogodzinach, czy roczny koszt zużytej energii. Wpisujemy w pole roczne zużycie energii z naszych rachunków i podstawia nam się automatycznie cena za 1 kilowatogodzinę, która wynika z operatora energii. Jesteśmy również w stanie wpisać cenę za 1 kilowatogodzinę i ją zdefiniować. Przechodzimy do następnego kroku. W kroku drugim określamy parametry instalacji. Kalkulator sugeruje nam moc instalacji do naszego zużycia energii. W tym przypadku jest to 5,4 kWp. Jesteśmy oczywiście w stanie na każdym kroku wpisać dowolną wartość, która nas interesuje. W kolejnym kroku musimy zdefiniować, czy jesteśmy zainteresowani magazynem energii, bądź nie. Jeśli wybierzemy opcję tak, kalkulator sugeruje nam pojemność magazynu energii do mocy instalacji fotowoltaicznej. Koszt instalacji również się podstawia, ale jesteśmy go w stanie zdefiniować. Tak samo jest z kosztem magazynu energii. Koszt magazynu energii to sugerowany koszt, jednak jesteśmy w stanie wpisać go ręcznie. Kolejnym krokiem jest wybór, czy chcemy skorzystać z dotacji Mój Prąd. Kalkulator bierze pod uwagę dotację na samą instalację fotowoltaiczną oraz na instalację fotowoltaiczną z elementem dodatkowym. W tym przypadku jest to magazyn energii.
Jesteśmy również w stanie wpisać inne dofinansowanie, na przykład jakieś lokalne, gminne. Po prawej stronie generuje nam się w czasie rzeczywistym podsumowanie, które mówi o parametrach instalacji o podanej mocy i o aktualnym stanie konta energetycznego, czyli o Twoim koszcie średnim energii oraz o obecnym zużyciu. Kalkulator w podsumowaniu również mówi nam, ile jesteśmy w stanie otrzymać dofinansowania z programu Mój Prąd 6.0. Całkowity koszt instalacji brutto po odjęciu dofinansowania to w tym przypadku 27 100 zł. Przechodzimy do podsumowania. W podsumowaniu mamy dwa parametry, czyli roczną oszczędność i przychód ze sprzedaży nadwyżek oraz okres zwrotu z instalacji podanych w latach. Aby dowiedzieć się więcej, trzeba pobrać szczegółowy raport, którego przykład jest po prawej stronie. Wpisujemy imię i nazwisko, e-mail i numer telefonu. Po wpisaniu tych danych pobieramy raport i raport przychodzi nam na e-mail podany w formularzu.